Cześć, witajcie na kanale GiT, ja jestem Burzyk.
A co? Dzień dobry.
Czytaliśmy wasze komentarze i jeden z widzów zaproponował bardzo fajną zabawę, wielki blind-test głośników JBL. Dziękujemy bardzo za ten pomysł. Do widzenia. <laughs> Nie zrealizujemy go.
Dziękuję bardzo. Taki film powinien być wrzucony. Dziękuję bardzo za ten pomysł.
<laughs> To wszystko naszykowane. Do naszego blind testa wybraliśmy te najbardziej przenośne głośniki JBL-a. Mamy Clipa 4, Flipa 4, Xtreme'a 2, Charge'a 5 i Go 3, czyli pełen przekrój technologii, różne cyferki.
Jak ci ładnie poszło.
No nieźle mi to poszło, już mówię to trzeci raz z rzędu, więc <laughs> mogłem się nauczyć od tego czasu. Wszystkie połączone ze smartfonami podobnej klasy, więc naprawdę różnica w jakości dźwięku będzie w zasadzie niezauważalna. Myślę, że także powinno być dość sprawiedliwie. Wszystkie też ustawiliśmy na tej samej głośności, żeby duży przedstawiciel nie miał przewagi nad tymi mniejszymi. Konrad zaraz przejdzie do losowania, ale zanim to musimy z Adsonem dograć się o to, kto pierwszy wypowiada się w sprawie głośników, a kto zakłada słuchawki. Przegrany do trzech zakłada słuchawki, czyli trochę ma trudniej. 3.
Tak, ale najpierw żenujący żart prowadzącego. Jak Jezus wykonuje obliczenia na matematyce? Na krzyż. Co robi Jezus na rondzie? Nawraca?
No, ten mi się podobał akurat.
Będzie jeszcze trzeci?
Nie.
Nie będzie trzeciego, czyli do trzech gramy.
Nie.
Przegrany 3 razy zakłada słuchawki. 3, 4. 1, 0 dla ciebie, 3, 4. 1, 1, 3, 4. 2, 1, 3, 4. 2, 2.
Jakie to 2? 3, 2, 3, 1.
3-1.
Przegrałeś!
3, 4.
3-1, przegrałeś!
Przegrałeś! Przegrałeś, człowieku, 3-1.
Czyli ja zakładam słuchawki?
No.
To dobrze, że mamy karteczki.
<laughs>
Dobrze.
Ja 2, 2, tam 2, 2, 2.
<laughs>
Dobrze, że jest nagrane, bo znowu nam ściemniał, bo my to go próbujemy przekręcić.
Słuchawki naszykowane zresztą też JBL, a jak one się nazywają? BT510? Nie wiem.
Tune 510 BT.
Tune. No to byłem blisko 510. Dobrze. Pan Konrad przechodzi do losu, losu, losu i będzie puszczał jeden głośnik.
Ja trzymam... Mogę trzymać ręce na biurku, czy nie bardzo?
No możemy tutaj, ale tylko na górnej części tej podstawki, tutaj.
No, a ja...
Musisz dorosnąć.
Już się zaczyna. <laughs> Musisz być większy.
<laughs> Posłuchajcie, mamy tak. Literkę C jak clip, F jak flip, X jak extreme, C jak charge, to już jest dwa razy C, to niedobrze.
Ale okieć mi twój przeszkadza.
I G jak go, dobra.
No tego nie przemyślałeś, jak zapisywać.
No dobra.
Słuchajcie, dzień dobry tak w ogóle. Dołączam do tego materiału jako
Już pomazałem palca.
Ja też.
realizator tego wspaniałego wydarzenia.
<laughs>
Muszę najpierw zmienić trochę kolejność tych głośników, żeby nie było tak jak na początku.
Czy mamy zatkać uszy?
Możecie zatkać uszy, to ja w tym czasie trochę zrobię tutaj delikatne losowanie, a może nie zrobię.
Już, bo muszę
Oni nie będą tego wiedzieć, wy drodzy widzowie będziecie wiedzieć, czy robiliśmy tutaj jakieś małe zamieszanie. No ale myślę, że tak w stylu Roberta Makłowicza można tutaj trochę zamieszać. Te głośniki trochę zamienić tutaj kolejnością, żeby oczywiście utrudnić trochę panom dzisiejsze odsłuchiwanie i dzisiejszy blind-test. Nie byłoby to fajne, jakbyśmy nie zamienili kolejnością tych wszystkich głośników, więc zrobię podmiankę naprawdę konkretną.
I tak cię trochę słyszę.
Jego słychać, ale głośników nie słychać, jak
Tak jakby...
Nie, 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 jego słychać,
stawia.
Nie.
tak.
Ale chodzi i robi stereo lewo, prawo i zmyli nas. Nie wiadomo, czy przenosi z lewej na prawą, czy tylko robi pusty przelot.
Takie, to z tej strony jestem, a teraz jestem z tej strony i nie wiadomo, co się dzieje.
A będzie brukiew?
Nie wiadomo, co się dzieje. Panowie, możecie już odsłonić uszy, głośniki zostały wszystkie zamienione kolejnością i zdradzę wam, że nie wiecie, czy zostały zamienione, czy nie zostały zamienione.
Dobrze. Dobrze. I jeszcze proponuję na dowód, żeby pokazać to, co było na kartce, no bo i tak będziesz musiał zdjąć opaskę, żeby przeczytać to, co zapisać na kartce, bo ja nie będę pamiętał, już na pewno nie po słuchawkach.
Mhm. Dobra, ja postawiłem, poczekaj, tak. O.
Dobra, no tam sam,
Staram się w miarę ponumerować.
Przede wszystkim jeszcze warto dodać, że robicie odsłuch na dwóch utworach.
że pisać numerackami?
Tak.
Klubowym i rockowym. Najpierw zaczniemy od utworu klubowego.
Dobra.
Jeszcze wyjaśnię tylko krótko zasadę tego, jak będą głośniki ustawione. Ten głośnik, który będzie grał, będzie stał na środku razem z telefonem, który jest do niego przypisany. Jeżeli jesteście gotowi, no to myślę, że możemy już naszą dzisiejszą zabawę
Stresuję się.
Ja też, bo to jest trudne bardzo.
rozpocząć.
Jestem mało odporny na stres.
Panowie, zaczynamy pierwszy głośnik. Utwór klubowy, czyli Gloria Tells, Head is Underwater.
A jeszcze po roku jeszcze można nam się wszystko pomieszać przecież.
Pierwszy głośnik staje na środku.
Nie, ja muszę rozdzielić kartkę na dwie połowy.
Pierwszy głośnik staje na środku i zaczyna się odtwarzanie.
Bitwa.
Nie wiem. <laughs>
Nie mam zielonego pojęcia, co to gra.
Ja jakąś tam... Ale to jest tak na razie. Najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie pisałem, żeby sobie korekty robić w razie czego.
Ja też nie.
Powinienem sobie robić te literki. Znaczy cyferki.
Pierwszy głośnik zakończył granie.
Dobra, to była jedynka, może gdzieś tu trafię. To dwójka.
To był pierwszy głośnik, który grał. Teraz będzie...
Dwójka.
Zrobimy tak. Drugi głośnik idzie na środek. Drodzy widzowie, patrzcie, teraz będzie ten.
Mhm.
To jest dramat.
Teraz będzie ten. I teraz leci już utwór z drugiego głośnika.
What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, I was so caught up when you happened to me. Make it undone, 'cause my heart is breaking. What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, what you did to me, what you Did to me, what you did. I can't believe.
Drugi głośnik zakończył na razie granie.
Jest ultra ciężko.
Panowie, trzeci głośnik wjeżdża na środek i przypisany do niego też oczywiście smartfon.
Trójka. Ja już chciałbym pokazać nasze
Trzeci głośnik.
What can I do? What can I say? Please make it undone.
Pomazałem sobie, napisałem w oddzielnych miejscach, czy jedno na drugim?
Oddzielnie, oddzielnie.
Ja to w ogóle wszystko piszę w cały świat chyba.
Ale jest jedno pod drugim numerem.
Make it undone, 'cause my heart is breaking. What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, what you did to me, what you did to me, what you did.
5 na raz to jest bardzo dużo.
I can't believe that.
Dobra, trzeci głośnik zakończył już granko. Odkładam przypisany do niego smartfon. W tej chwili wjeżdża czwarty głośnik. Już on teraz będzie grał i przypisany też oczywiście do niego smartfon.
What can I do? What can I say? Please make it undone.
Niżej, Bożek, niżej, niżej.
What you did to me, I was so caught up when you happened to me. Make it undone, 'cause my heart is breaking. What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, what you did to me, what you did to me, what you did. I can't believe that anyone could make me feel this way. No.
Okej, czwarty głośnik zakończył projekcję muzyczną, panowie, więc został wam jeszcze w utworze klubowym głośnik ostatni, głośnik piąty.
Będziemy na półmetku.
Tak, bo za chwilę wjeżdżamy z utworem klubowym, jeszcze w ostatnim głośniku.
What can I do? What can I say? Please make it undone.
Tu mogę pisać?
What you did to me, I was so caught up when you happened
Niżej, niżej.
<laughs> Potem będzie zabawnie, gdzie trzeba odsłuchać swoje własne, odczytać notatki.
to me. Make it undone, 'cause my heart is breaking.
Dobra, cicho.
What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, what you did to me, what you did to me, what you did.
I can't believe that anyone can be.
No to jesteśmy po odsłuchu głośników wszystkich pięciu w muzyce klubowej.
Jak się czujesz na razie? Chociaż jednego jesteś pewien?
Nie.
No właśnie, najgorsze jest to, że wydaje mi się, że Charge i Xtreme będą podobne i nawet tu się można pomylić.
No dobra, panowie, jeżeli jesteście gotowi, to możemy...
Poczekaj, to ja przechodzę na prawą część kategorii mojej kartki.
Tak, a co nie, daj mi rękę, to ci pokażę, gdzie masz prawą część.
Ja tu sobie pod spodem napiszę. Tu chyba mogę, nie?
To niżej, jeszcze niżej, jak chcesz, to jeszcze niżej.
Jeszcze to. O, tu.
O, tutaj zacznij. Kartkę daj troszkę sobie do góry.
Ja tu mam, mogę pisać?
O, tak, ty możesz tylko trochę tutaj w tą stronę i tu sobie.
O.
Dobra.
No zaraz na biurku będę pisał.
Tak, dokładnie. Dobra, panowie, jesteście gotowi?
Dawaj.
Mhm.
I ta sama kolejność.
Ta sama kolejność i teraz już wjeżdżamy z utworem rockowym. Pierwszy głośnik, który rozpoczynał naszą batalię, ląduje na środku razem z przypisanym do niego smartfonem i już jedziemy z utworem rockowym Late Drinking Dirty.
Ale jest dramat.
Myślę, że wystarczy już tego pierwszego głośnika.
Mhm.
Odkładam go na swoje miejsce i w tej chwili wjeżdża głośnik numer 2 na naszym blacie i ten sam utwór.
Bracie.
I was thinking about you, like drinking some TV. Felt like I was drinking. One more sip and here we go.
<clears throat> Panie Adsonie?
Jest tragedia.
Mam taką prośbę, żebyś postarał się tylko najlepiej i najgorzej grający zaznaczyć jakoś.
Dobra, wkładam drugi.
Jestem tak zestresowany, że średnio się na tym skupiam.
Panowie,
<laughs> Ja zestresowany nie jestem, ale... No bo chociaż powiedzieć, który najlepiej gra po ciemku.
trzeci głośnik ląduje na środeczku. Powiem wam, że jestem z siebie dumny, bo się w ogóle jeszcze nie pomyliłem jak na razie z niczym.
My z siebie też.
Kolejność też pamiętasz na pewno?
Wszystko pamiętam.
Nie pomazałem sobie nic. Czy pomazałem?
O, trochę niżej możesz delikatnie. Tutaj.
Dobrze. Tak mnie złapałeś, że się wystraszyłem.
<laughs> Śmierć.
I was thinking about you, like drinking some TV. Felt like I was drinking. One more sip and here we go.
Dobra, trzeci głośnik już ląduje na swoim miejscu z powrotem i smartfon też, żeby się nie pomyliło. Czwarty głośnik jedzie na środeczek i czwarty głośnik też ze swojego smartfona wjeżdża z utworem właśnie tym. Cyk.
Ale jest dramat.
I was thinking about you, like drinking some TV. Felt like I was drinking. One more
Nie wiem, jakie trzy głośniki wcześniej wpisałem.
To już tak się gubisz aż bardzo?
No.
<laughs> 5 to jest dużo.
No to panowie, czwarty głośnik zakończył swoje granie. Pozostał nam jeszcze tylko jeden, ostatni, piąty głośnik, który wjeżdża na środeczek i rozpoczyna granie w utworze Light Drinking Difty.
I was thinking about you, like drinking some TV. Felt like I was drinking. One more sip
Kończymy odsłuchy wszelakie.
Mhm. Mógłbyś się pomieszać, bo chciałbym... One stoją w pewnej kolejności.
I tak musimy je tak, zanalizować nasze kartki.
Poczekajcie chwilę, dajcie mi sekundę.
Mhm.
Nie, niech nie miesza, odwróćmy się do tyłu.
Dobrze. Czekaj.
Ja tutaj...
Tylko nie
Dobra, masz mikroport, Burzyk?
Ja wziąłem swój.
Czekaj.
A ja nie się...
Czekaj, czekaj, położę ci go na jajkach. Masz.
Wziąłem.
Odwróćcie się, ja was odwrócę tak, żebyś... Czekaj, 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 odwróćcie, poczekajcie, czekaj, nie, jeszcze Burzyk niech się...
Już?
Czekajcie, odwróćcie się. Dobra.
Już mogę?
I teraz nie widzimy ani głośników, ani swoich kartek.
Tak, ja tutaj... Tak jak teraz. O, dobra.
Poczekaj. Jezu, gdzie mnie odwracasz?
No żebyś nie widziała co na te.
O Jezus, co ja tu, gdzie ja tu skoś napisałem wszystko?
O. W zasadzie zgadza mi się jeden głośnik z obydwu odsłuchań. W tym samym miejscu wpisałem.
No ja chyba wszystkie tak samo wpisałem, ale to nic nie zmienia. <laughs> No dobra, ja zakładam słuchawki, ty najpierw powiedz od 1 do 5, a potem będziemy debatować.
Poczekaj, bo w tym.
Znaczy ustal sobie kolejność, no właśnie.
Dobra.
Przed komisyjnym. Poczekajcie, załóżcie opaski z powrotem, nie odwracajcie się tutaj, proszę się nie patrzeć, ja muszę obserwować cały czas, nadzorować na bieżąco.
Mhm.
A po co nam opaski?
Komisja gier i zakładów.
Ja już się w zasadzie mógłbym odwrócić.
Właśnie ja nie wiem, po co nam opaski.
No bez opasek, żebyście mówili jeszcze.
Bez opasek?
No ale to przecież my możemy się tyłem wypowiadać, co za różnica.
Znaczy w opaskach, w opaskach.
Tylko włącz mi słuchawki, żebym nie słyszał, co Adson mówi.
No.
Chcecie się tyłem wypowiadać?
No
Tak, bo ja...
Ale możecie się w opaskach odwrócić z przodu, no ci będzie lepiej.
tak, jeden... Ale ja nie pamiętam, co mam napisane, ja muszę analizować kartkę jeszcze. Włącz mi, niech się Adson wypowie.
Dobrze, no to już odstawiam tak jak były. No ale jesteście wymagający.
Adson chociaż jednego, jesteś pewien?
Dobra, zakładaj słuchawki.
Jeden mi się powtórzył.
A, to czyli uznajesz, że to jest pewien.
Słyszysz?
Tak.
Ja jeszcze słyszę, bo nic nie gra.
No to się rozłączyły słuchawki.
Słyszę, bo nic nie gra.
Czekaj, bo one były strasznie długo niepołączone i się rozłączyły.
Poczekaj.
Nie odłączajcie się, znaczy nie odkręcajcie.
Mhm.
Dobra, ja je uruchomiłem. Chyba zadziałały.
Nie ruszaj już.
Działają, dawaj. Już nic nie słyszę.
Dobra, co możesz mówić swoje wybory?
Dobrze, pierwszy obstawiam, że to będzie flip, drugi clip, trzeci Xtreme, czwarty charge i piąty gołka.
Który twoim zdaniem gra najlepiej, który najgorzej?
Najlepiej trójka, a najgorzej piątka.
Najlepiej trójka grała, tak?
A najgorzej piątka.
Najgorzej piątka, dobra, okej. Weź sobie zapisz tam, masz. A masz tam na datę, tak?
Mhm.
Dobra. Miałem zapisane, jak powiedziałeś, który twoim zdaniem gra.
Tak?
Dobra, panie Daniel. Dobra, też można Burzykowi. Burzyk! A.
Ja już sobie przekręciłem kartkę, to...
Dobra. Teraz, panie Danielu, proszę mówić.
No. Poczekaj, bo nie słyszę sam siebie. Dobrze, u mnie tak. Mówiłeś, który się najbardziej podoba, czy na razie tylko mówiłeś?
Na razie, który grał w kolejności.
Dobra, to ja się trzymam mojej listy, chociaż jest niepewna kompletnie. 1 Charge, 2 Go, 3 Xtreme, 4 Flip i 5 Clip. Co to znaczy? Że nie trafiłem?
Tak. Loser.
<laughs> Dobra, czyli tak, obaj uznaliśmy, że trójką jest Xtreme, tak?
Tak.
A dalej? Jedynka ja miałem Charge'a, dwójkę ja miałem Go'a, czwórkę miałem Flipa, ja piątkę miałem Clipa.
Ja miałem flipa. Clip. Charge. Go.
Czyli wszystkie mamy inaczej, poza Xtreme'em.
Mhm.
Dobrze, a teraz gdybyśmy powiedzieć, który najlepiej grał?
Trójka.
No mi też się wydaje, że trójka, aczkolwiek w roku mi się nie podobała. A najgorzej?
Piątka.
A mi chyba jednak czwórka, chociaż nie była, ale jakoś mi się wydaje, że to był Flip i że grał najgorzej, chociaż nie wiem czemu, bo nie powinien, bo jest... Na pewno tak, dwójka albo piątka to dla mnie są Go i Clip.
Tak, tu wiedziałem, że to któryś z tych małych głośników, tylko nie potrafiłem ich dokładnie rozróżnić.
Tak, dwa to Go i Clip, trójka... No, a między jedynką a trójką to mi się wydaje, że to jest Charge i Xtreme.
Jedynkę mam flip, trójkę mam Xtreme'a, dopiero na czwórce mam Charge'a.
No i mi się czwórka nie podobała, oby to nie był Charge. Dobra, odwracamy się, Konrad przytoczy kolejność. Tak, poczekaj, najpierw jeszcze pokażemy, pokaż tam nasze notatki, żeby nie było.
Komisyjnie pokazuję wam, jak wyglądało pisanie, notowanie. Wiadomo, że z tych notatek to Burzyk pierwsze notatki.
To nikt <laughs> nie zrozumie.
Ciężko tutaj coś w ogóle zrozumieć. A są notatki, coś tam notowali, coś tam zakreślali sobie.
Ale teraz musisz powiedzieć, ile żeśmy trafili.
Słuchajcie, wygląda to następująco. To był pierwszy głośnik, który grał.
To ja myślałem, że to jest Charge.
Flip 4. Flip 4 to jest pierwszy głośnik, który grał.
Ja w pierwszym odsłuchu klubowym też tak myślałem.
Czyli trafiłeś, to szacun.
Od razu powiem, tylko widzowie to widzieli, wy tego nie widzieliście.
Szacun.
Zamieniłem kompletnie wszystkie głośniki swoją kolejnością. Celowo też w ogóle zamieniłem kolejnością Go i Clip, no bo one są do siebie podobne. Drugi głośnik, który grał. Clip 4.
Czyli drugi głośnik.
To chuja, nie trafiłem.
Adson ma już 2 punkty.
Ale wiedziałem, że to będzie któryś z tych małych.
Tak, bo jest różnica. Jest różnica, patrząc na
Mimo wszystko, mimo wszystko.
Tak.
te wszystkie, no to one odstają znacznie. Te clipy i flip, clip i flip, clip i
To nawet w klubowym.
To jak tych nie trafiłem, to już...
go.
No dobra.
W klubowym miałem wpisane tak samo chyba jak ty, że drugi był.
Adson w klubowych miał kompletnie na opak wszystko wpisane.
Go albo Clip, no.
Ale po rockowym widzę, że się kompletnie wszystko zmieniło.
Przegrywam 2-0, chyba już tego nie odrobię.
Trzeci głośnik, Charge 5.
Grał.
Tu myślałem, że Xtreme.
I ten głośnik wskazaliście jako ten, który wam się najbardziej podobał.
Najlepiej.
I w tym byliśmy obydwoje zgodni, że jest to Xtreme 2.
Zgodni.
Tak.
I chyba kierowaliśmy się Tak.
Nie, że Xtreme 2 właśnie, ale no nie byliśmy, nie było to.
My byliśmy zgodni, że najlepszy i byliśmy zgodni, że Xtreme 2, tylko że to nie była prawda, bo to był Charge.
Tak, bo kierowaliśmy się chyba gabarytami, wyobrażając sobie ten...
<laughs> Tak, ja myślałem, że najlepszy bas jest z największego głośnika. No to szacun. Ale teraz czwórka. To według mnie najgorszy.
No czwarty głośnik wiadomo, Xtreme.
No i to mnie rozwaliło. <laughs> Dla mnie on był najgorszy.
No jak mógł być gorszy od Go i Flipa i Clipa?
Tak, no bo taki był, nie mówiłem, mówiłem, że on, znaczy nie mówiłem. Myślałem sobie, że ma bas, ale jest taki kompletnie nieczysty. Tam nic nie słyszałem.
Nie, ja go uznałem za taki, no średni głośnik.
Bo ten głośnik wam powiem, że on zyskuje dużo największej głośności.
Czyli czwarty był Xtreme i ja powiedziałem, że to jest flip.
Czwarty był Xtreme.
Ja Charge.
No co tak. Przynajmniej nie powiedzieliście, że to Go albo Clip. No i ostatni głośnik to było Go 3.
Nie no. Tak, te 2 i 5 to było wiadomo, że to tylko kwestia trafienia, czy to były te, czy te.
Tak.
To 3 na 5. Ja pierdolę, ale mnie rozjebał.
A
No zniszczył cię, a ty nie trafiłeś żadnego.
w Gołce kierowałem się tym, że tak samo w porównaniu między dwójką a trójką najmniej mi się podobała trójka, zdecydowanie wolałem dźwięk z dwójki i teraz też najgorzej wypadł Go 3.
Znaczy powiem wam, że ja na początku, jak zaczynaliśmy, jak już pomieszałem te wszystkie głośniki i odpaliłem pierwszego flipa, to mówię, kurde, miałem odpalić pierwszego klipa, żeby wiesz, żeby sobie iść po prostu serią, bo potem musiałem przejść do...
Mhm.
Na początku miałem pomysł, a może by tak najpierw pójść i dopiero do pierwszego, ale potem będą te dwa po sobie grały, to będzie bez sensu.
Od lewej do prawej iść. Mhm.
Więc najpierw był ten, potem ten, potem ten, potem ten i potem ten.
I żadnego nie trafiłem.
No zdecydowanie najlepszy, najgorszy z zestawienia.
Tak, pozytywne zaskoczenie, zdecydowanie.
A marudziłeś na niego w porównaniu do Charge'a trójki.
A Charge'a trójki tutaj nie ma.
I w porównaniu do... Nie, ty marudziłeś w porównaniu do Tronsmarta Mega Pro.
Tronsmarta, a no to zupełnie co innego.
Nie, no tam to była różnica kolosalna.
Ale on ogólnie marudził na ten głośnik bardzo, a tu się teraz okazało, że w tym zestawieniu najlepszy.
Czyli po prostu wszystkie są słabe.
No tak też może być.
Nie no, ale ten najlepszy głośnik grał trzeci.
Nie, w porównaniu. Tak, to
Jeśli chodzi o muzykę klubową, to w ogóle, a w rockowej podtrzymuję, żaden mi się nie podoba. Ale to jest rozczarowanie totalne. Ja pamiętam, że ja wolałem Xtrema 1 niż dwójkę, ale...
<laughs> Ale wiesz co, to też jest spowodowane tym, że on grał za cicho, no.
Za cicho, tak. To nie jest test jakiś wielce sprawiedliwy, nie martwcie się, po prostu się zabawiliśmy.
tam
Gratulacje, panie Adsonie.
Rozjebanen, rozjebanen.
Nie no, zniszczył cię.
pierwszy, to chyba historyczne zwycięstwo nad Burzykiem.
Rozjebanen. Drugie.
Tak, no tak, no to nie może być, wiecie, sprawiedliwy test, jak mamy Go 3 w zestawieniu z Xtreme'em
Raz już wygrałeś 1-0. Ale było zabawnie.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
i musieliśmy ustawić głośność, niestety, ale przede wszystkim tych dwóch głośność musieliśmy dostosować do tych dwóch
No tak, tak.
Tak.
najcichszych, więc one traciły automatycznie.
Ale
Xtreme 2 to jest największy przegrany tego testu, bo on najwięcej stracił, bo musiał się zniżyć do tego poziomu tych głośniczków, no
No, oczywiście.
było ciężko, było ciężko.
ale było ciężko. Było ciężko, powiem wam, że i pod kątem ustawienia też było ciężko. Dziękuję, idę.
Mamy nadzieję, że trochę się pośmieliście, że cokolwiek z tego wyciągnęliście. Dajcie znać, czy w waszym odsłuchu była jakakolwiek różnica, bo naprawdę u nas różnica była między tymi największymi a najmniejszymi. No ale jak widać, tak potrafiliśmy się pomylić przy tym najlepszym.
Ciekawe to było doświadczenie.
Tak, ale cieszy mnie to, że żeśmy od razu wyłapali dwa najmniejsze głośniki w obydwu zestawieniach.
No jednak, tak, jednak oba brzmiały po prostu zupełnie inaczej. Ale Flip dla mnie bardzo pozytywnie. Mi się Flip podobał w
Czyli...
Powiem wam, że nawet z mojej perspektywy Flip nie odstawał od Charge'a i od Xtreme'a na tej głośności.
pierwszych reakcji. Naprawdę on jest, kurczę, fajnym głośnikiem.
A wiedziałem, żeby dzisiaj uszy wyczyścić.
Ach. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Dajcie znać, dawajcie następne pomysły. Postaramy się, które możemy realizować. Z Wami dzisiaj Burzyk i Doman, który miał ciężką robotę za aparatem, za kadrem.
Adson?
A w zasadzie w sumie w połowie przed kadrem nawet był.
Dzisiaj wyjątkowo ciężka.
Do zobaczenia.
Moja morda.
W zasadzie to jego zad.
Moja morda.